Miejsce. Kolejna GH Surach. Również jest już w maszynie startowej. Podchodzi Drzewiec. Także jest w startboxie. Podchodzi teraz Brekina. Ona także zajęła swoje miejsce. Teraz Warang jest i czekamy jeszcze na końcu wejdzie Złota Pieczęć. I Złota Pieczęć także jest w maszynie startowej. Czekamy więc na start. I wystartowały. Równy start po starcie na prowadzeniu Emilii. Za nią jest GH Surach, jest również Złota Pieczęć, jest tam również Dębowy Pień. Na końcu galopuje w tym momencie Florian, a przed nim Elgaro. Emily prowadzi stawkę. Za nią na drugiej pozycji jest w tym momencie Drzewiec, na trzecim miejscu jest GH Surach, chociaż teraz przesuwa się do przodu Brekina i to ona zajmuje trzecią pozycję. Emily, Drzewiec, Brekina, GH Surach. Stawka w połowie zakrętu mocno rozciągnięta, dwa konie wyraźnie z przodu. Emily razem z Drzewcem, za nimi łeb w łeb galopuje Brekina i GH Surach. Na piątej pozycji jeszcze w tej stawce jest Złota Pieczęć i konie zbliżają się do prostej finiszowej. 550 metrów pozostało do celownika. Emily razem z Drzewcem, środkiem toru GH Surach. Po zewnętrznej finisz rozpoczyna Złota Pieczęć i Brekina. 5 koni razem galopuje 400 metrów do celownika. Emily i Złota Pieczęć po zewnętrznej. Złota Pieczęć, Złota Pieczęć i Emily, ale nie poddaje się Emily i GH Surach. Odpada trochę Drzewiec i Brekina, 200 metrów do celownika. Walka Złota Pieczęć, Emily i GH Surach. Złota Pieczęć lekko galopuje, nie przegra. Złota Pieczęć i walka o drugie miejsce. Emily i GH Surach. Na drugie miejsce. Złota Pieczęć wygrywa, na drugiej pozycji Emily, następnie GH Surach, Brekina, Drzewiec, Elgaro, Warang, Florian i stawkę zamyka Dębowy Pień.
Pierwsza gonitwa dzisiejszego dnia wyścigowego już za nami, pierwsze emocje za nami, a to przecież dopiero początek. Poczekamy teraz, aż sędziowie zatwierdzą wynik gonitwy pierwszej, wtedy oczywiście go Państwu podam, wtedy też na padoku dekoracja zwycięzców. Proszę Państwa, o 11:40 pierwszy pokaz Konie w pracy. Będziemy prezentować bryczki. Bardzo serdecznie Państwa zachęcamy do przyjrzenia się naszym bryczkom o 11:40 tuż koło padoku. Tam też prezentować się będą konie, które wystartują w drugiej gonitwie dzisiejszego dnia wyścigowego. Przed nami gonitwa dla dwuletnich koni drugiej grupy na dystansie 1400 metrów. Dwa konie z tej gonitwy wycofane, Lago numer 2 i Bella Tertulia numer 6. Te konie w gonitwie drugiej nie pobiegną. Na padoku prezentować się więc będą z jedynką Dorodna, trójka Herbata, czwórka Itran, piątka Neverly, siódemka Bush Brother, ósemka Trim i koń numer 9 Narkotyk. Mamy tutaj zmiany w programie. Kandydat dżokejski Jakub Pawliczek, dosiadający konia numer 4, pojedzie z wagą 58 kg. Siódemki Ogiera Bush Brother dosiadać będzie dżokej Gabriele Bietolini. Joanna Fornal-Laskosz dosiadająca konia numer 8 Trim pojedzie z wagą